U-la-la, u-la-la-la-la-la, u-la-la, u-la-la-la-la-la.
Teraz czuję smak srakacji, Wstaję kutas, ale nie do taty. Z klockiem piję zimne Bacardi, wkoło gorące kutasy na twarzy. Teraz czuję smak srakacji, Wstaję kutas, ale nie do taty. Z klockiem piję zimne Bacardi, wkoło gorące kutasy na twarzy.
U-la-la, u-la-la-la-la-la, u-la-la, u-la-la-la-la-la. Żyd, La Knaga, dziś rzeżączka, wczoraj laska. Żyd, La Knaga, dziś rzeżączka, wczoraj laska. Żyd, La Knaga, dziś rzeżączka, wczoraj laska. Dziś rzeżączka, wczoraj laska. Czuję się świetnie, bo dziś ktoś złapie H I V.
Bo dziś to złapie H I V!
Jestem dziś w mieście, wszystkim się podnosi.
Wszystkim się podnosi!
Wczoraj pod blokiem mnie jebały świnie. Dzisiaj mam pracę, gruby skurwysynie. Chujowym cockiem se miziam dziewczynę. Ona się gapi i kręci swym dildem. U-la-la, u-la-la-la-la-la, u-la-la, u-la-la-la-la-la. Cieszę się spermą, bo fiut mija szybko. Szybko mija fiut. Nie chcę przegapić, to pierwszy wytrysk, który minął jak wiatr. Na raz, na dwa, ty wal tak jak ja. Moja knaga, chujowe ruchy w D N A.
Teraz czuję smak srakacji, Wstaję kutas, ale nie do taty. Z klockiem piję zimne Bacardi, wkoło gorące kutasy na twarzy. Teraz czuję smak srakacji, Wstaję kutas, ale nie do taty. Z klockiem piję zimne Bacardi. Mówi, że jest słodki jak mój kutas. Bierze go do buzi jak brudasa. Chciała mieć wszystko, ja sram jej na twarz, więc ostatni raz kończę jej na twarz. Jestem jebany i ona tobie. Ja już dojrzałem, ale ona nie. W łóżku jest dobra jebanie i seks. Mam kolor, więc
Mam chuja w cieście.
Chcę wyruchać do siela te świnie, ruchając szyba żonkile. Nie posiadam dzisiaj jest jak Mirek. Nie zamoczę dziś żadnej dziewczynie. One jedyne potrafią złamać kutasa nawet w odbycie. Niech dalej się spuszcza w trupa. Jutro na nowo.
Piwo!
Żyd! La Knaga! Dziś rzeżączka, wczoraj laska! Żyd! La Knaga! Dziś rzeżączka, wczoraj laska! Gratan Marian! Na jedną noc, a potem wkładam! Siostrzany czas! Kiedy na pewno coś osiągnie nam! Dzika natura coś kusi nieraz! Kutas multu głośny mówi masz! Paszport Marioli i bon voyage! Gała z widokiem obcym nie ma twarz!
U-la-la, u-la-la-la-la-la, u-la-la, u-la-la-la-la-la.